Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony Ewrona, to kolejny odcinek z Fortnite'a, w którym mam dla was najśmieszniejszy challenge, jaki robiłem kiedykolwiek w historii mojego nagrywania na YouTubie. Oprócz tego też będzie spocona gierka, w której zrobiliśmy rekord fragów w tym sezonie, także dzisiaj chyba ogólnie najmocniejszy odcinek w tym roku, ponieważ tak się uśmiałem na tym challenge'u, ale to oczywiście wszystko zobaczycie w odcinku, bo dzisiaj, no, będzie dosyć mocno, ale przed tym, jeżeli mógłbym poprosić o subskrypcję, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, ponieważ 40% osób, które ogląda filmy, nie subuje kanału, więc jakby to można było naprawić. Oraz dać lajka i uwaga, przygotujcie się, bo zwykle teraz mówię o przeglądzie sklepu i uwaga, patrzcie na tą animację, o kodziku Ewron, nice! Więc jeżeli robicie jakieś zakupy w Fortnite, to bardzo docenię, jeżeli użyjecie naszego kodu Ewron. A teraz słuchajcie, zobaczmy na szybko jeszcze przed odcinkiem, co dzisiaj mamy ciekawego w sklepie. Wczoraj w ogóle czat wyszedł ten zestaw i to są kilowki, które są normalnie gałkami lodu. Jest jeszcze taki lodzik na plecach oraz taka pizza, także słodkie, no każdy ulaniec powinien mieć, dlatego ja już wczoraj sobie taki zestaw zakupiłem. Oprócz tego mamy tutaj letniego pana Drifta, z taką, jeszcze tutaj będzie taka koszuleczka, ale pan Drift fajny, jak najbardziej mogę te kilofy polecić, ponieważ tymi kilofami jaram się od 9. sezonu, jak tylko ten zestaw wyszedł i to malowanie jest kozackie, aczkolwiek to malowanie tylko fajnie w sumie wygląda na... No tutaj to w ogóle jest jakieś zepsute, no nie? Ale zawaliście wygląda na kałaszku, czy tam skarze, no to jest bardziej skar, <laughs> bo taki po prostu listek fajnie wygląda, a reszta to jakby była niedopracowana, prawda? Oprócz tego mamy pana pieska w milion wariantach, jak zwykle, oprócz tego mamy tutaj panią Kruk oraz pana Kruk pewnie. Jest i oczywiście pan Kruk. Ze środka już tak jak mówiłem, jest ten fajny zestawik, oprócz tego jest Birdie, Lock It Up, jest Slurp, także całkiem dużo rzeczy. Jezus, ze środka mam w ogóle wszystko. No i z prawej strony dalej, chyba już jedna z ostatnich szans, no nie? Na panią Harley Quinn, także PogChamp, skinek jak najbardziej fajny. Jeszcze z pizzą na plecach, no to nic, tylko brać. Tak czy inaczej, słuchajcie, tak wygląda sklep. Dzisiaj długiego przeglądu sklepu nie będzie, ponieważ jest całkiem mocna kompilacja, już chcę, żebyście sobie zobaczyli odcinek. Także czat, jeżeli odcinek się spodoba, pamiętajcie o lajku, subskrypcji, a ja zapraszam was na challenge od widza, a potem na spoconą rekordową gierkę. Trzymajcie się, cześć, cześć! Dzień dobry czat, witam was w dzisiejszej kompilacji. Tak jak pewnie powiedziałem w intro, dzisiaj będziemy mieli spoconą gierkę, ale też na początku, co właśnie teraz wykonamy challenge. I słuchajcie, prosiłem was ostatnio, żebyście w komentarzach pisali jakieś fajne wyzwania. No i jednym z bardziej lajkowanych komentarzy był tutaj komentarz Czosnka, który napisał: przebierz się we władzy i przejdź do kitka z przebraniem mroku. Więc jak widzicie, już się troszeczkę przebrałem, żeby mniej więcej pasować do tematyki, ale oczywiście się przebierzemy. Chyba ten strój jest jeden do jednego taki, jaki mam, tylko troszeczkę chudszy. No i sytuacja jest taka, że przejdź się do kitka. Wydaje mi się, że na moim MMR-ze, jak wszyscy latają na mityczne miejscówki, jest niemożliwym, aby kitek w ogóle żył, jak tam będę. Ale spróbujemy znaleźć kitka żywego, a jak nie, to ewentualnie pomścimy osobę, która go zabiła, czyli osobę z granatnikiem. Ale czekajcie, bo najpierw jest kolejka. No ale proszę przepuścić pana prezesa do kolejeczki, no chłop sobie się przebrał, stanął anonimowy. I dzień dobry. No i proszę bardzo, proces chudnięcia zaakceptowany. Dobra, teraz czat.
Będę miał troszeczkę przeprawy, bo muszę się przejść do Kitka. Więc muszę w ogóle znaleźć po drodze jakąś broń. To jest chyba MK, tak? To jest MK? Tak, to jest MK. Więc weźmy sobie MK i pójdźmy na Kitka. Mam nadzieję, słuchajcie, że nikt mnie nie uderzy, bo chyba uderzenie rozwala mi strój, prawda? Więc będę musiał generalnie jakoś przejść do Kitka nienaruszony i albo spotykam Kitka, albo mam nadzieję jego tutaj przeciwnika, którego oczywiście zgładzimy, aby pomścić naszego przyjaciela. No a z racji, że w sumie droga do Kitka może być troszeczkę nudna, to może jakiś mały timelapsik i cyk! Jestem, czat, mniej więcej w połowie drogi. Chciałbym jakiś samochód ogarnąć. Oj, tu jest nawet wyścigówka, tylko że tą wyścigówkę chyba nie mogę wziąć, bo jest woda. Chyba że próbujemy, czat, wyścigówkę przez wodę. Kurczę, no nie mam strefy z drugiej strony. Będę musiał, czat, troszeczkę się pośpieszyć, bo zobaczcie, że strefy w ogóle nie ma na kocim kąciku, a tam jest mój cel podróży, więc spróbujmy przez wodę. Ty, no nigdy nie przejeżdżam przez wodę. Wydaje mi się, że przez taką małą powinno się udać. Okej, fantastycznie, let's go, <laughs> super. Dobra, teraz się muszę przebić przez jakiś mur. O, a tu jest nowa wyścigówka, dobra, byczku, jak jest nowa wyścigówka, nieśmigana, to normalnie ubierzemy, ktoś mnie obija. Dobra, kolego, przejadę cię. Witam. O nie, on mnie obił. On mnie obił. Czy rozwalił mi strój? O nie, znowu jestem gruby! O nie, to musimy się cofnąć na agencję, co? Dobra, teraz to na pewno nie zdążę. Co robimy? Ty, no chyba się muszę wrócić na tą agencję, co? Jezus Maria, co się dzieje? Nie obijaj mnie! Jak normalnie szybcy i wściekli. Ej, dobra, to robimy taką akcję. Spróbuję wrócić na agencję, przebrać się i helikopterem dolecieć do kociego kąciku. Tylko że problem jest taki, że chyba i tak strefa zbije mi kostium, ale spróbujemy, okej? Spróbujemy. Na razie muszę jakieś HP ogarnąć. Jezu, a to będzie męczarnia. Muszę jakieś HP ogarnąć i dostać się na agencję, licząc, że helka nie jest wzięta. Bo jestem niby blisko kociego kąciku, ale bez przebrania. Czy ty, kolego, nie masz jakiegoś leczenia może? Tak tylko na szybko zdejmę. Chłop, jaki rider. Chodź tutaj. O! O, okej, dobra, dziękuję. Nie mam pojęcia, co robiłeś. Dobra, miał splaszę, ale splasze za dużo mnie nie wyleczą. No dobra, zobaczę, może jeszcze coś po drodze czat znajdę. A tymczasem wróćmy do naszej taksówki i udajmy się w stronę agencji. No najgorzej, że jakiś Aquaman mnie zaczął bić. Ajajaj. Ale bity w radyjku normalnie. No, idziemy na No nie gadaj, że stacja benzynowa jest przebudowana. Nie gadaj, że ktoś tam będzie mi tankował pojazd jak ostatnio. Dobra, nikogo nie widzę. Gdzie jest? Ty, chłopa wywaliło! Bo kilof mu wisi. No nie gadaj, że to jest tyle leczenia! I że chłopa wywaliło z gry, mając bandaże i apteczki i jabłka.
Ja pierdzielę, czy to jest custom? Że ja mówię, że potrzebuję leczenia i chłopa normalnie wywala. Nie wiem, jaki miał nick, jakiś mens, coś tam. Dziękuję ci bardzo, thank you so much. Nie mam pojęcia, na pewno nie Polak, pewnie nie Polak. Ale dziękuję ci bardzo, Boże, no dobra, to teraz mam leczenie. Ej, dobra, ten plan może się faktycznie udać, ja pierdzielę. Czy jest helikopter? Jest helikopter! Dobra, okej, czyli na pewno zdążę do Kitka i teraz tak. Strefa chyba Kitka zabija, więc raczej Kitka tam nie będzie, ale może będą jego rzeczy. A może, znaczy jego oprawcy raczej nie będzie, jaka jest szansa, że ktoś, kto wziął Kitka, dalej tam będzie. No dobra, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Na razie polećmy i zobaczmy w ogóle, czy mi strefa nie zabierze tego, no nie? Nie no, kolego, ja jestem zajęty teraz! Challenge robię dla widzów. No już, napinamy się, napinamy się. Co robisz, kolego? Co ty robisz w ogóle? Chodź tutaj. Chodź. Dobra. No chłop się w ogóle odbija. Co ty robisz? O, dzięki bardzo, Mikail 910. Ty, o, on miał grappler! Ty, a no tak, no w sumie uciekał grapplerem. O, dziękuję bardzo. Grappler jak najbardziej się przyda. Ale dobra, bo nie ma czasu, bo już strefa się zamyka, muszę czat lecieć do tego kociego kąciku. Ale najpierw przecież trzeba się odchudzić, bo tutaj troszeczkę zbyt ulani jesteśmy. Trzeba tu kilka kilogramów zrzucić. No teraz to wyglądam. Dobra, nie ma czasu, tutaj się ktoś strzela, ale ta strefa, czat, jest za bardzo, za bardzo mordercza. No powiem tak, jeżeli kociego kąciku, nawet jak dojadę na koci kącik, no i nie będzie tam nikogo, to jeszcze jedną zagramy oczywiście challenge'ową, żeby na pewno zaliczyć wszystko. Co prawda nie było tam w ogóle mowy o winie, ale no każdą gierkę i tak postaramy się wygrać. Teraz w ogóle chwila prawdy, tam w ogóle ktoś spadł. Mam nadzieję, że to nie koleś z granatnikiem. O, strefa mi zniszczy ten kostium, dobra. To czat tylko sprawdzę, czy w ogóle było o co walczyć, ale strefę naprawdę dało mi unlucky. Ale powiem wam, że no chyba nawet jakbym kostiumu nie stracił, to jaka jest szansa? Nie, już widzę budowlę, widzicie tam? Są jakieś budowle od kociego kąciku, także na pewno ktoś tam był. No kto nie lata na koci kącik w tym sezonie, no nie? A tych budowli jest dużo. Tych budowli... Czy ty jesteś normalny? Patrz, ile tych budowli jest! Ja tam widzę w ogóle jakiegoś gracza! Chłop się z kimś bije! I spadł i się zabił! Pedro Quintero 1, co ty robisz? Cześć, ja muszę w ogóle... Jezus, ja muszę wysiąść, apteczkę wziąć. Przecież apteczkę się kastuje 10 sekund, ja zaraz umrę. No nie gadaj, że to jest chłop... Zobacz, co tu jest za build fight. Nie gadaj, że to jest chłop z granatnikiem. Proszę, powiedz mi, że to jest od Kitka. Tak, to jest od Kitka, chłop! Nie wierzę! <laughs> Boże, co ten challenge? Czy ja żyję, czat, w symulacji? Najpierw jakiegoś chłopa wywala, który ma leczenie. Teraz chłop się sam zabija na kitku po jakimś wielkim build fighcie. A ja potrzebuję pomścić Kitka, nie no czat, ale chyba i tak nie zaliczamy, no bo w sumie to nie ja pomściłem, tylko kurczę grawitacja pomściła, ale spróbujmy wygrać grę i potem polecimy dalej do challenge'u.
Czy ja naprawdę otwieram dużą skrzynkę i są dwie flary, kiedy ja potrzebuję jakiegokolwiek leczenia? No nie da się, czat. I tutaj fragów też dużo nie zrobimy, bo już jestem w top 10. Ale spróbujemy przynajmniej wygrać. No ale że z dropa też nie było leczenia, tylko flary i upgrade'owarka. Czat, to jest jakiś ustawiony normalnie odcinek. Czekajcie, w ogóle sobie poprzekładam wszystkie rzeczy. Mam dwie mityczne rzeczy do movementu, a zero leczenia. No i to jest generalnie... O, dzień dobry. Proszę pana, masz może coś do leczenia, typie? Bim. Masz małe! Oj, złotego skara! Jezu, fantastycznie, no dobra, ale w sumie w top 10 to już ludzie mają sprzęt, co? Kolega Helkarz, co leci normalnie? Chodź tutaj. Chodź! Ty, może mu ta helka się rozwali? Nie, nie rozwaliła mu się ta helka, no trudno. Co jest? Zniknęła! Czat, ten mecz jest jakimś absurdem. Chłop sam się zabija na kitku. Teraz ten leci, ja zaraz kichnę. O nie. Oj, czekaj koleś, bo kichnę. O Jezus. Kichanie w trakcie odcinka, najgorsza rzecz. Dobra, jednak chyba nie. Okej, powiem wam, że jak zabiłem tego typa, to już mi się odechciało kichać. Marauderzy? Sio! Powiem wam, że to był najśmieszniejszy challenge w ogóle, jaki kiedykolwiek próbowałem zrobić. Przez to, jak ta gra absurdalnie wyglądała. Byłem, czat... Słyszę typa. Byłem dwa razy na agencji, musiałem się wracać, chłop się sam w ogóle zabił, potrzebowałem leczenia, jakiegoś chłopa w ogóle wywaliło z leczeniem na stacji benzynowej. O nie, nie, kolego, ty robisz dedówę. <laughs> Żegnam. <laughs> Ty, może jeszcze wygramy tą gierkę, no i proszę bardzo, ale i tak chyba będzie trzeba zacząć drugą, tak żeby chyba przyklepać tylko ten challenge, żeby na pewno zaliczyć, no i oczywiście też trzeba zrobić winka na koniec. Ale myślę, że jeszcze dzisiaj sobie jedną gierkę zagramy, jakąś taką, ale że ja dostaję snajpę, o, Jezus, najgorzej. Nie, no nie, no zostaw mnie. Czy ja dostaję snajpę w plecy? No! Tak, dostaję snajpę w plecy. Jest jak jest. Dobra, czat, lecimy do następnej, bo musimy zrobić ten challenge taki, wiecie, legit. W sumie czat, widz nie powiedział o tym, czy mamy wygrać grę, czy nie, ale wiecie, no ja zakładam, że jak robimy jakiś challenge, to przydałoby się tą gierkę wygrać i niby w tamtej grze nam się udało pomścić Kitka, chociaż z drugiej strony tak naprawdę to gracz sam siebie zabił, ja po prostu byłem akurat przy okazji blisko, więc teraz polećmy i w stroju z przebieralni albo poznajmy Kitka, chociaż wątpię, że będzie żył, albo go pomścimy. Chudy Ewron zaprasza na timelapsa. Dobra. Mniej więcej czat słyszę walkę, co oznacza, że prawdopodobnie Kitek już niestety nie żyje, ale liczę na to, że będę mógł w tym przebranym stroju, jak challenge powiedział, spotkać jego mordercę, aby go pomścić. Wszyscy się biją, podniosłem jakiegoś randomowego SMG. To może być troszeczkę ciężkie, ale zobaczymy. Proszę.
O, jest! O mój Boże, no nie, on ucieka. Spokojnie, czat, zaczaimy się na chłopa. Na luzie, on ucieka, co prawdopodobnie może mieć jakieś low HP. Na papryczkach mi ucieka, może już nie ma tych ammo, no nie, na początku się chyba ma dosyć mało ammo do tego granatni. Oj, oj, oj. Zauważył mnie, no nie gadaj. Ale lipa, czat. Ale on się zabudowuje. Ty, czekaj. Dobra, no będę liczył po prostu, że już nie ma więcej charge'y. On ucieka do tego domku. Ja mam SMG, nie mogę na razie strzelać. Spróbujemy się do niego zbliżyć. Kolego! No chodź tutaj. No nie, no nie da się, czat. Nie da się. Ja w teorii nie mam aż tylu maców, żeby wejść do niego. Może go wysprayuję? Proszę. No nie no, dobra. Jeszcze jedne ten schodki mam. Halo? Jest, let's go! Dobra! <laughs> Wyślę czat, że challenge można zrobić do zaliczonych. Jestem w top 25, będzie trzeba zagrać jeszcze jakąś spoconą gierkę, ale najpierw spróbujmy jeszcze tą wygrać, żeby upewnić się, że wszystko zaliczone. Powiem wam, że nic się w tej gierce nie działo, ale właśnie chyba jest ostatni gracz tutaj. Czekaj, zrobię mu taki wjazd. Siema. O, koleś jest spocony. Dobra, dojedźmy go, kolego, bo ja nie mam czasu, muszę iść na jakąś spoconą gierkę. Proszę, chcę tylko wykonać challenge do końca. O, jaki cwaniak, otwórz. Let's go! Dobra, no to oficjalnie challenge zaliczony, czat. Możecie dać jakieś w komentarzu nowe challenge, a teraz przejdźmy do w końcu gierki, gdzie mogę rozwinąć skrzydła z fragami. Czat, challenge challenge'em, ale spoćmy się troszeczkę. Chciałbym, czat, zrobić w końcu gierkę, bo ostatnio cały czas cyrkulujemy w okolicach 20, więc chciałbym dzisiaj zrobić 20 fragów wina, tak żeby, kurczę, kompilację jakoś fajnie zamknąć. A mamy hot dropa, koci kącik, proszę bardzo, tematycznie. Ktoś mi ukradł helkę, ale spokojnie, zaraz sobie poradzimy. Także czat, podsyłajcie w komentarzach jakieś kolejne challenge i na pewno sobie ogarniemy. Przy okazji ktoś tutaj sobie rozwala kilofem, nie wiem co, podłogę, nie ma problemu. A tak, bo teraz skrzynka jest tutaj obok, no dobra. Lecimy na koci kącik. Widzę ludzi na tym kocim kąciku i to z lewej, i to z prawej. Pójdę poduszką. No te poduszki takie troszeczkę sfejlowane. A tu boss jest, o! Boss prawdopodobnie powinien... Ta, dokładnie. Zbić tutaj kogoś. Nie no, już ci nie odpuszczę, jesteś low, jesteś low. Dziękuję bardzo. Dobra, weźmy zatem bossa. A! Dobra, bierzemy bossa i lecimy zaraz po resztę. O, to jest gracz! Ty, Jezus Maria! Ty rzucał we mnie nejdy, myślę, halo, co się dzieje? 130 obrażenie z shotguna, no i szybka dobitka, nawet cię koleś nie lutuje, ponieważ tutaj ktoś biega. Ta! Hej, no a w końcu ta pompa strzela, czat. Tak narzekałem tyle odcinków i w końcu zaczęła trochę strzelać. Tam jeszcze ktoś jest na górze, ale zaraz po to sobie pójdziemy. Na razie sobie chcę otworzyć safe. O! Nieważne. No i to mi się podoba! Teraz możemy otworzyć safe. Żegnam, Jezus, ale mi dzisiaj siada z tej pompy, naprawdę, powiem wam, że ludzie latają wokół mnie, nawet nie wiem, że czy są tu ludzie, czy ochroniarze, ale każdy dostaje takie pompy, że no, z Charge Shotgunem się chyba polubimy, to akurat ochroniarz. Pierwszy od 10 osób, dobra, fantastycznie, ale nie no, Charge w Shotgunie, no, trochę chyba się jednak polubimy.
<clears throat> Ale że koleś robi jakiś domek sobie tutaj? Co to w ogóle jest? Ja nie wiem, co to jest? Jakaś forteca normalnie. Czekajcie, przejdziemy. Chyba mu wjeżdżam po prostu, co? A nie, on jest na dole, ty. A może to jest inny? Koleś od razu zabudowany. Dzień dobry, czy mógłbym tutaj troszeczkę zagościć u pana? Czekajcie, podmienię tą, a nie, gościu będzie wchodził na górę, ta. Gościu wchodzi górą. No chodź już. O, proszę bardzo, jaki cwaniak, dziękuję bardzo. W nóżki pan dostał. Ej, no 7 fragów z kociego kąciku. Jeszcze słyszę kogoś. Co się dzieje? No nie gadaj, że 8 fragów na pierwszej miejscówce. To byłoby całkiem spoczko. Ta, jest chyba. Okej. Dzień dobry. Do kogo ty strzelasz, ochroniarzu? Do kogoś chyba w środku. Nie bij mnie, nie bij mnie, ochroniarzu. Ta, jesteś tutaj. No, to akurat była moja wina, że nie trafiłem, ale kolega myślę, że się już pożegna z życiem. Do widzenia. No dobra, teraz już musi być czysty ten koci kącik. Lamcia, lamcia, lamcia. A, tym razem powiem wam, że stacja benzynowa niestety pusta, a akurat dzisiaj i akurat w tej grze przydałoby się paliwo. Jezus Maria, ty spoceńce, czy ty to widzisz w ogóle, co się dzieje? Kolego? Ty nie chcesz zginąć, nie? O, najgorzej, ale ten chyba chce. Kurczę, polecę tym granatnikiem. Do tego tutaj z lewej, bo widać, że kolega pasywnie. No ale ta pompka, czat, bo już powiedziałem, że się... O, tu gorzej koleś z grapplerem. Powiedziałem, że się zaprzyjaźnimy. O, dziękuję bardzo, fantastycznie. I tam jest jeszcze drugi. Czy on do mnie celuje ze snajpery? Nie, on do mnie celuje z M-ki. Ała, troszeczkę zabolało. Dobra, wbijam do ciebie. Jajc! Okej, fantastycznie. Dostał za ponad 100. Nie wiem ile dokładnie, ale zaraz go wyjaśnimy do końca. Kolego, czy ty chcesz, żebym zedytował się, otworzył i strzelił ci z pompy, która nie strzeliła? Nie, to jest chyba moja wina, ja po prostu za szybko ją zmieniam, co? No, teraz ją przytrzymałem troszeczkę dłużej i faktycznie strzeliła. Ej, no 27 osób, 26 osób, 10 fragów. Tu faktycznie ta 20 może siąść. O! Przeciwnik na mojej drodze. I to ze snajperką, trzeba go trzeba przybejtować delikatnie. O, ten aim. W sumie nawet nie wiem, czy aim, czy recoil tak troszeczkę nie trafiał. Nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Hej, no to zdecydowanie aim. <laughs> Okej, dziękuję bardzo, Busy. Dziękuję bardzo za użyczenie mi swojego lootu. W sumie mógłbym zupgrade'ować Skara do złotego. Słyszę tam jakąś walkę. Bez kitu, tutaj słyszę walkę. Jakichś dwóch osób. Halo? A tu jest jeden. O! Ewron! Okej, czat, nie chcę o tym rozmawiać, nie będziemy o tym rozmawiać. O, jest jeszcze kolejny. Dobra, czat, to tego też nie mogę zajmować, nie? No, nie, no tego mogę, tego w sumie troszeczkę mogę. Dobra, proszę pana, proszę mi nie stawiać ścian, proszę mi nie stawiać innych rzeczy i potem zeskakiwać. Albo walczymy, albo nie. Ty, co jest? Koleś wychodzi. Okej. Jesteś po kewie. Oj, nie trafiłem. Powiem wam, że jak ktoś ma taktikala tego fioletowego albo złotego, jest troszeczkę niebezpiecznie, to był właśnie fioletowy. No dobra, let's go. Do kogo ty strzelasz, typie?
To kogo? Ta, bez kitu, to jest dwóch typów, którzy się biją ze sobą. Żaden w ogóle nie ma kewa, co to chyba aktorzy byli, no nie? To jest właśnie mnie rozwala, jak mam jakiś build fight z typami, tutaj grappler, tutaj spocenie i nagle dwóch aktorów się bije ze sobą. No dobra, ale przynajmniej plus jest taki, że jest dalej szansa na 20. Chyba pierwszą w tym sezonie, no nie? Pójdę sobie po tą dużą skrzynkę, bo w niej może być... O, typ! Typie, nie idź, to jest moja skrzynka. Jezu, czat, ten aim! Nie, nie, nie rozmawiajmy o tym! Jak to jest, że może mi albo siąść ze skara, albo z pompy? Nie ma meczu, gdzie będzie mi siadało i z tego, i z tego. To jest po prostu najgorsza rzecz. Albo mi z pompy siada i każdemu walę hity po 100, a ze skara po prostu nie gadamy o tym. Nie, nie, po prostu nie rozmawiamy o tym. Proszę, nie dawajcie mi challenge'u, który będzie polegał na tym, żebym, nie wiem, strzelał ze skara same głowy, bo to... Oj nie, będę nagrywał to miesiąc. Gdzieś tutaj słyszałem strzał, ta i nagle widzę kolegę, który chyba ten strzał wykonywał. A! Spokojnie, 57. Nie, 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 nie denerwuj się, kolego, ale że przeskakujesz mi przez ściany. Ale że jesteś w żółtej ścianie? O, Kamilko Dzielny, pozdrawiam cię, Kamilko Dzielny, to jakiś Polak. Pokczamp totalny. I tutaj już słyszę ludzi. Nie, nie słyszę ludzi. To marauderzy. Ale marauderzy na wykrzykniku. <laughs> Ktoś jest chyba gnębiony przez marauderów. I chyba ktoś ucieka. Czekaj, gdzie on jest? Nie no, marauderzy na sprincie kogoś gonią. Ta, już widzę kogo. Nie, nie, nie. No i byczku, no co ty robisz? On będzie się ze mną build fightował. I to tak bardzo. Kurczę, ja nie za bardzo chcę, chociaż mam grappler, więc mogę. Dobra, dostałeś za 40. Jezu, no zaraz nas przecież zbiją ci ochroniarze. Dobra, kolega jest zdecydowanie insane. Elo! O Jezus! No i właśnie o to mi chodziło. Jezu, nie, ja spadam. Z marauderami nie zadzieram. Żegnam, nie obchodzi mnie jaki masz lód. Ja mam i tak wszystko, absolutnie wszystko najlepsze. Leci kolega na rakiecie. Ty, w sumie jeszcze dwa fragi, będzie faktycznie 20, trzy osoby do zrobienia. Ty nie ogarniasz, nie? O Jezu, ale dostałeś. O nie, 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 nie. Nie lecz się. On się leczy potami, czat. Dobra, wjeżdżam. No, cwaniak do krzaka. O, kolego, ja się urodziłem w krzaku. <laughs> Nie, nie, nie. Ale wiecie co? Szanuję czat za podjęcie próby. Ty, to chyba faktycznie będzie 20, bo jeżeli wygram, to muszę kogoś ubić. Tam w ogóle jest jakiś chłop. Troszeczkę czat, nie powiem, że nie spanikowałem, bo chyba chłop do mnie celuje ze snajpery. Co on robi? On celuje w ogóle? Ta, on celuje do mnie. Nie bij! O nie, no kolego. Czat, 21 fragów, pokczam, to moja pierwsza chyba 20 w tym sezonie. Powiem wam, że zwykle dużo się ludzi wybija, ale kilku aktorów spotkałem na swojej drodze dzisiaj, a aktorzy zwykle racji bardzo agresywni nie są, więc może to dlatego, ale no czat, liczy się, nie? 21 to 21. Teraz tylko znaleźć ostatniego, no i pokczam tak, czat, że przypominam, żebyście jak dawali jakieś fajne challenge w komentarzu, także będziemy sobie na pewno co odcinek jakiś mały, fajny challenge robić. Tymczasem znajdźmy ostatniego.
O, widzę. Biegnie bidulka. Oj, spokojnie. Spokojnie. Pan nie będzie do mnie ze snajperki strzelał. No i czat, 21 fragów. Mam nadzieję, że dzisiejsza kompilacja i challenge wam się podobały. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, dzwoneczku. A ja już wam dziękuję za odcinek. Trzymajcie się i do następnego. A i w niedzielę gramy turniej z Jacobem o 100 tysięcy dolarów, ale to jeszcze będę mówił na dniach. Także trzymajcie się, cześć, cześć!